Paweł z woli Bożej apostoł Chrystusa Jezusa i Tymoteusz, brat, do świętych i wiernych w Chrystusie braci w Kolosach. Łaska wam i pokój od Boga, Ojca naszego. Dzięki czynimy Bogu, Ojcu Pana naszego Jezusa Chrystusa, zawsze ilekroć modlimy się za was, odkąd usłyszeliśmy o waszej wierze w Chrystusie Jezusie i o waszej miłości, jaką żywicie dla wszystkich świętych z powodu nadziei nagrody odłożonej dla was w niebie. O niej to już przedtem usłyszeliście dzięki głoszeniu prawdy Ewangelii, która do was dotarła, podobnie jak jest na całym świecie, tak również i u was owocuje ona i rośnie od dnia, w którym usłyszeliście i poznaliście łaskę Boga w jej prawdzie, jak tego nauczyliście się od umiłowanego współsługi naszego Epafrasa. Jest on wiernym sługą Chrystusa, zastępującym nas. On też nam ukazał waszą miłość w duchu. Początek kolejnego listu świętego Pawła Apostoła, dziś do Kolosan. I piękne są te początki listów. Pięknie Paweł zaczyna te listy. To jest piękne, to jest głębokie, to jest przede wszystkim wdzięczność, to jest uwielbienie i wdzięczność. I dziś też słyszymy, że Paweł pisze: dzięki czynimy Bogu, Ojcu Pana naszego Jezusa Chrystusa, zawsze ilekroć modlimy się za was, odkąd usłyszeliśmy o waszej wierze w Chrystusie Jezusie i o waszej miłości, jaką żywicie dla wszystkich świętych. Wdzięczność i zauważenie dobra. Od tego zaczyna. Paweł pisze te listy, żeby na coś zwrócić uwagę, żeby czasem bardzo mocno coś powiedzieć, ale zawsze zaczyna od pozytywu, zawsze zaczyna od dziękczynienia. I spróbujmy uczyć się tego od Pawła, kiedy z kimś rozmawiamy, najpierw podziękować, najpierw ucieszyć się, najpierw zauważyć coś dobrego. Kiedy rozmawiamy o kimś, też najpierw podziękować, najpierw zauważyć coś dobrego, żeby nie od razu plotkować, osądzać, obgadywać, ale zauważyć dobro i podziękować. Dzisiejsza Ewangelia. Po opuszczeniu synagogi Jezus przyszedł do domu Szymona, a wysoka gorączka trawiła teściową Szymona i prosili go za nią. On stanąwszy nad nią, rozkazał gorączce i opuściła ją. Zaraz też wstała uzdrowiona i usługiwała im. O zachodzie słońca wszyscy, którzy mieli cierpiących na rozmaite choroby, przynosili ich do niego. On zaś na każdego z nich kładł ręce i uzdrawiał ich. Także złe duchy wychodziły z wielu, wołając: Ty jesteś Syn Boży. Lecz on je gromił i nie pozwalał im mówić, ponieważ wiedziały, że on jest Mesjaszem. Z nastaniem dnia wyszedł i udał się na miejsce pustynne, a tłumy szukały go i przyszły aż do niego. Chciały go zatrzymać, żeby nie odchodził od nich, lecz on rzekł do nich: także innym miastom muszę głosić dobrą nowinę o Królestwie Bożym, bo po to zostałem posłany. I głosił słowo w synagogach Judei. Piotr zaprosił Jezusa do swojego domu. Tam była chora teściowa i prosili go, jak czytamy, prosili go za nią. Prosili go za nią, czyli przyprowadzili Jezusa i prosili, żeby Jezus coś jej pomógł, żeby ją uzdrowił, żeby coś zrobił. Prosili za nią. Myślę, że to jest niesamowicie ważne, kiedy mamy kogoś chorego w domu, kiedy mamy jakiś problem w domu, jakąś gorączkę mamy w domu.
To trzeba by zaprosić Jezusa. Kiedy w życiu mamy jakąś gorączkę, trzeba zaprosić Jezusa i prosić, żeby On pomógł. My czasem próbujemy swoimi rękami, swoimi możliwościami i okazuje się zbyt mało. Panie, przyjdź, Panie, pomóż, zapraszam Cię do mojego życia, do mojego domu i Tobie zawierzam, Tobie oddaję ten problem. Jezus później po teściowej Szymona, jak słyszymy, uzdrowił wielu, a nawet czytamy, On zaś na każdego z nich kładł ręce i uzdrawiał ich, na każdego z nich. Przynosili cierpiących na rozmaite choroby do Niego, On na każdego kładł ręce i uzdrawiał. Jak czytam takie słowa o uzdrowieniach, zwłaszcza takich uzdrowieniach masowych, każdego, to chcę się złapać za to słowo i przyprowadzić, przynieść kogoś chorego i powierzyć Jezusowi: Panie, pomóż, Panie, włóż ręce, jeśli każdego, to i tego chorego. Włóż na niego ręce, uzdrów go, pomóż mu, żebyśmy się złapali za to słowo z taką wiarą. No jeśli Pan Bóg daje słowo, to znaczy, to nie jest przypadkowe. Wczoraj czytaliśmy, że słowo było z władzą i mocą, że wszyscy się dziwili, jaką władzę ma Jezus, jaką władzę ma słowo Jezusa. Ma władzę uzdrawiania i dzisiaj o tej władzy uzdrawiania słyszymy, więc Panie, moich chorych, tych, których ja Ci polecam, przynoszę, też uzdrów. Możemy w komentarzach pisać imiona konkretne, konkretnych ludzi, za, za kogo chcemy się pomodlić, dla kogo chcemy prosić o uzdrowienie, czy też inne problemy, z którymi przychodzimy, oddajemy Jezusowi i prosimy: Panie, pomóż, Panie, uzdrów, Panie, uwolnij, pomóż. I wierzymy, że to słowo ma moc, że to słowo zadziała, że to słowo pomoże. Z nastaniem dnia wyszedł i udał się na miejsce pustynne, tłumy go szukały i przyszły aż do niego. Chciał go zatrzymać, żeby nie odchodził od nich, lecz on rzekł do nich: także innym miastom muszę głosić dobrą nowinę o Królestwie Bożym, bo po to zostałem posłany. Po to zostałem posłany, idę dalej. Nie wszystkich uzdrowił, nie wszystkich zdążyli do niego przynieść. Chcieli, żeby działał dalej, było co robić w tym miejscu, ale Jezus mówi: nie wszystko jestem w stanie zrobić teraz. Idę dalej, innym też muszę głosić, przede wszystkim muszę głosić. Myślę, że to jest niesamowita, niesamowita myśl, niesamowicie ważna myśl. Nie wszystko musimy zrobić do końca, nie wszystko musimy zrobić teraz. My się czasami spinamy, my się czasami denerwujemy, my się czasami wysilamy strasznie, brakuje nam sił, czasu, możliwości, ale my myślimy, że ja muszę to zrobić, muszę to zrobić do końca, muszę to zrobić jak najlepiej i to przewyższa nas bardzo często. Trzeba umieć powiedzieć nie, nie zdążę, nie mogę, odkładam to, nie teraz. Może kiedyś będzie na to czas, będzie na to łaska, żeby to zrobić, ale nie teraz. Umieć coś zrobić nie do końca, jeżeli rzeczywiście okoliczności pokazują, nie jestem w stanie. Musimy żyć spokojnie, musimy i odpocząć, musimy się wyspać. Musimy też przyznać swoją słabość, że nie wszystko jestem w stanie zrobić. Oddaję to w ręce Pana i wierzę, że On to dokończy, On pośle kogoś, kto dokończy, On da mi kiedyś jeszcze siły, żeby to dokończyć. Trzeba umieć powiedzieć dość, nie mogę więcej. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Panem Bogiem.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Amen.